No ale przecież sześć to jest dobra ocena. W szkole. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Byle do Maja, w którym oceniam piosenki wybrane na Eurowizję dwa tysiące dwudziestego w Rotterdamie. I dzisiaj kolejne trzy piosenki będą to Irlandia, Cypr oraz Bułgaria, czyli trzy wybory wewnętrzne. I kiedy wy oglądacie ten odcinek, prawdopodobnie znacie już wszystkie utwory. Ja prawdopodobnie też, bo nagrywam już odcinki z wyprzedzeniem, więc prawdopodobnie kiedy to oglądacie, no to już znam wszystko. Mam nadzieję. Natomiast zaczniemy oczywiście od wybrania sobie dzisiejszego zadania. Coraz mniej w tym pudle. Zobaczmy, co mi dzisiaj przypadnie. <laughs> Wróżbita Krzaczesław. Moi drodzy, dzisiaj będę wróżbitą. Wywróż, które miejsce w finale zajmą dzisiejsze piosenki. Jeżeli nie wejdą do finału, czyli wtedy po prostu mam określić, że nie wejdą. I werdykt mam umieścić w kopercie. Margines błędu to są dwa miejsca, czyli mogę się pomylić o dwa miejsca, do przodu lub do tyłu. Natomiast jeżeli się pomylę, to karę wymyślacie wy, widzowie. Więc mogę mieć trzy kary, mogę mieć dwie kary, jedną albo wcale. To będzie bardzo trudne zadanie. Ale okej, nie wiem, czy mam kopertę, to jest najlepsze. Powiem się, że nie mam koperty. Słuchajcie, dla mnie taki wróżbita, jak i poeta, nie mam niestety żadnej koperty w domu, się okazuje, więc zrobimy inaczej. Ja po prostu powiem, jakie miejsce obstawiam i wrócimy do tego, że tak powiem, zacnego odcinka już po finale i zobaczymy, czy moje wróżby się spełniły. Zaczniemy od Irlandii, która ponownie już wybiera wewnętrznie. Raczej oni nie chcą chyba wracać do preselekcji, albo nie chcą po prostu tracić na nie siły i pieniędzy. To jest w pewien sposób zrozumiałe. Natomiast z ich wyborów bardzo rzadko kiedy udaje się odnieść sukces. Udało im się dwa lata temu awansować do finału. W zeszłym roku byli już na samym końcu. Czy w tym roku podniosą się? Piosenka brzmi Story of My Life, a zaśpiewają Lesley Roy, która, jak wyczytałem, a właściwie jej piosenki były często puszczane jako podkład w jakichś serialach M T V. Jest to jakieś osiągnięcie.
Ej, ej, coś mi to przypomina. No doubt, ain't no what I'm looking for. I don't wanna change. Amelia Lily! Ale jak? You bring me joy. Ref, w sensie zwrotkę. Taki kobiecy miks. Melodia Amelia Lily. Sposób jakby klimat piosenki Katy Perry. E, głos Kelly Clarkson trochę. A teledysk jak me, u Meghan Trainor. Oryginalność. Na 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 na. Czyli to jest moje życie, ja będę nim, o nim decydować. A teraz jeszcze Selena Gomez. Hit the lights. Na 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 na. Może być nośne w sumie. Na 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 na. <laughs> To jest, jest głupie. Piosenka Story of my Life wydaje się być piosenką stworzoną bardziej dla osoby, nie chcę tu urazić, ale młodszej. Chyba bardziej bym był w stanie uwierzyć, że zostało to przeznaczone dla dwudziestolatki niż dla dorosłej kobiety, która stara się jakby odmłodzić przez ten y, utwór. Natomiast sama konstrukcja utworu bardzo prosta, y, bardzo też przypominająca y, właśnie piosenki Katy Perry sprzed, jej, sprzed jakby początku, w sumie na początku miała takie utwory jak tam właśnie Teenage Dream, California Girls. Wydaje mi się, że to jest ten klimat. Mm. Ogólnie wrażenia mam pozytywne. Szału na mnie nie zrobiło. Yy, Potrafi być chwytliwa, szczególnie z tym durnowatym na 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 na. Ale wiecie, jaki jest ten, tutaj jest problem, że to może się wkręcić i nie chce się, wiecie, wydostać z głowy. Ale z drugiej strony w sumie nie wiem, nie miałem żadnych większych oczekiwań względem Irlandii. Tematyka całkiem okej, bardzo jakby przystępna fanom Eurowizji i samej Eurowizji i tematyce, jaką często widzimy na Eurowizji. Więc kto wie, może ponownie chcą trochę zbudować swoją um, swoją drogę do awansu na, um, na historii i na tym, że są tam osoby na przykład z mniejszości różnych i wyróżniające się. Moja ocena dla Irlandii to punktów pięć. Takie poprawne, przystępne, radiowe. Można sobie potuptać, można sobie pośpiewać, ale na dłuższą metę nie widzę tego jakoś zbytnio wysoko. Chcę powiedzieć, że niestety Irlandia się nie zakwalifikuje do finału i taki jest mój werdykt. Więc uznajmy, że to jest moja koperta. Irlandia bez awansu. Kolejne państwo to Cypr. I oczywiście Cypr od kilku lat niezmiennie również wybiera wewnętrznie.
I nie inaczej jest tym razem. Reprezentować ich będzie Sandro, który brał udział w niemieckim The Voice i tam odpadł na etapie yy, nokautów? To chyba są nokauty. Jego utwór to piosenka Running. I zobaczymy, czy spełni nasze oczekiwania, bo wobec Cypru ostatnimi czasy są dosyć wysokie. To ze względu oczywiście na ich ostatnie całkiem dobre wyniki, a szczególnie ten sprzed dwóch lat. Oto Sandro i Running.
But I keep on running, I keep on running, I keep on running away. Now I keep on running, I keep on running, I don't wanna fall again.
No, żebym ja nie musiał się tak modlić pod koniec tego utworu. Wczuwam się, wczuwam się. Początek mi się podoba. Nie spieprz tego. Jest taki tajemniczy. I love it. Mam wrażenie, że coś budowane, jakieś napięcie i za chwilę coś będzie. E? Nie tego oczekiwałem. Nie wiem, czy to jest po prostu kwestia sprzętu, ale mam wrażenie, że ten beat jest strasznie płaski. Jakby potrzebuje podbicia. Jakiegoś wzmocnienia. Nie, znaczy ja wiem, że powtarzanie jednej frazy jest aktualnie w modzie, ale nie. Nie, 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 nie. To będzie fraza, którą ja będę powtarzać. Nie, nie, nie. Kurczę, tak mi się podoba klimat tej piosenki. A wszystko psuje refren. No końcówka też mnie nie porwała. Chyba że to nie koniec. Nie, koniec. Rozpalało się we mnie pewne fuego. Nawet bym pomyślał na początku, że będę często robić replay tego utworu. Running Away też nie będę. Podoba mi się bardzo klimat, taki tajemniczy. <laughs> Jestem przewidywalny, już wiem, wiem. Podobają mi się mroczne klimaty, tak? Aczkolwiek no jest to takie bardzo skomercjalizowane, jeżeli chodzi o mrok. Ale wiecie, o co chodzi, że jest to takie gdzieś tam jakby stłumione, jakby tak wiecie, można było sobie wygasić światło w pokoju i później... Ja lubię takie, ja lubię takie klimaty. <laughs> Wiem, wiem, coś tutaj nie styka w przewodach. Ale co do piosenki, to tak jak wspominałem już podczas słuchania, bardzo rozczarowujący prekorus, chorus, refren, to co dzieje się przed refrenem i ten beat, który jest przynajmniej studyjnie bardzo spłaszczony. Być może na żywo bardziej zostanie on wzmocniony i lepiej to wybrzmi. Liczę też na to, że wokalnie on udźwignie ten utwór, szczególnie w tych takich newralgicznych momentach, gdzie zdaję sobie sprawę z tego, że no może być ciężko, szczególnie pod presją. Kurczę, chciałbym to lubić tak na sto procent, a lubię to tak troszkę połowicznie, w sensie zwrotki kupiły mnie totalnie, refren mnie odepchnął. Więc nie wiem, no moja ocena, jakbym miał być bardzo sprawiedliwy, to muszę dać też pięć punktów, tak jak Irlandii dam, bo to jednak są bardzo fajne momenty w tej piosence, ale są też takie, które mnie Może nie odstraszają, ale troszkę jednak psują mi odbiór całościowy tego utworu. Zaryzykuję i postawię, że Cypr wejdzie do finału, ale zajmie tam dwudzieste czwarte miejsce. Niech tak będzie. To będzie moja druga wróżba na dziś. Może jakieś fusy powinienem tu mieć? Może byłoby mi łatwiej. Kochani, ostatnie państwo dzisiaj, ale jak bardzo ważne, to jest Bułgaria, która powraca po roku przerwy. A jak pamiętamy z historii, nie jeden kraj wracał i akurat wygrywał. Czy tak będzie z Bułgarią? W tym roku reprezentować ich będzie Victoria, która brała udział między innymi w X Factorze i tam odpadła chyba w dziewiątym odcinku na żywo, jeżeli się nie mylę. Jej piosenka to Tears Getting Sober. No i oczywiście oczekiwania są również ogromne. Mam nadzieję, że się nie zawiodę, tak jak w przypadku poprzedniej piosenki, bo tam może nie tyle zawiodę, ale no nie rozczaruję po prostu.
And I, I forget what you have done. In time, I will be a scar.
Ej, denerwuję się, bo chcę, żeby to było dobre. Jakby za dużo już rozczarowań w tym roku. Nie może być kolejnego, nie. Billie Eilish. Dzień dobry. Te klimaty. Bardzo mało melodii póki co słychać. Ona nawet śpiewa podobnie jak Billie. Znaczy ja nie słucham zbyt dużo Billie, ale mniej więcej kojarzę, o co chodzi.
First I'm trying.
Póki co tak troszkę usypiająco. Naprawdę, nie, nie umiem inaczej jakoś patrzeć na to. Jakbym zamknął oczy, myśl, pomyślał, że to śpiewa Billie Eilish. To już chyba jakaś chora obsesja. O, jakie ładne smyczki gdzieś tam się przewijają. O, nie. Trochę jakby Billie Eilish zamieszkała pod yy, wierzbą bijącą z Harry'ego Pottera. <laughs> Tak to mniej więcej się przedstawia. Taki soundtrack do Harry'ego Pottera. Ja nie wiem, jakaś bardzo filmowa się stała ta piosenka. Naprawdę. To ja mam takie pytanie. Dlaczego to jest pierwszy u bukmacherów? Przynajmniej w momencie, w którym to nagrywam, to jest pierwszy u bukmacherów. Nie wiem. Nie wiem dlaczego. Nie odkryłem w tej piosence nic nadzwyczajnego. Co więcej, znużyło mnie to, a jest kolejne rozczarowanie dla mnie, bo rozumiem, że ktoś się inspiruje czyjąś twórczością, no i okej, ma prawo, tak? Fajnie, że ktoś próbuje zrobić coś innego. Może to też jest klucz. Pamiętajmy, co zrobił Salwador.
Nie jest to może zła piosenka na zasadzie, że ona jest, nie wiem, poszatkowana i źle zrobiona. Na pewno jest dobrze zrobiona, aczkolwiek mam wrażenie, że nie było mi do końca dane tego potencjału usłyszeć pod względem muzyki, bo albo było to słabo słychać, albo jest to tak jakoś wyrównane, że jej głos jest tutaj jakby wiodący bardziej niż, niż muzyka. Kurczę, szkoda. Tak powiem wam szczerze, że jak włączałem sobie ten teledysk przed chwilą, to tak troszkę zabiło mi mocniej serce. A teraz to ja mam ogromne wątpliwości, co tu się może zadziać. Jakby nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego to jest pierwsze u bookmacherów, a ja mam teraz wywróżyć tutaj, co się stanie. Pamiętam też sytuację oczywiście na przykład z Equinox, gdzie byli też długo gdzieś tam wysoko u bookmacherów, a skończyło się no tak raczej nie do końca tak, jakbyśmy sobie wszyscy wyobrażali. Szczerze, nie wiem, jak ja mam ocenić Bułgarię. Ale jeżeli mam ocenić to w ten sposób, czy mi się podoba, czy mi się nie podoba, to przepraszam, ale muszę dać trzy punkty tylko. Nie jestem w stanie dać więcej, bo uważam, że wtedy po prostu byłoby nie w zgodzie to ze mną. Nie jest to piosenka, której bym słuchał. Nie chcę też obrażać tutaj fanów Billie Eilish, bo sam bardzo często sobie włączam jej piosenkę bondowską, która mi się mega podoba. Tutaj charakter też jest filmowy, bardziej disneyowy, ale tylko na trzy punkty. I ja mam teraz wywróżyć, co tu się wydarzy. Dlaczego to jest pierwsze? Słuchajcie, ponieważ Eurowizja potrafi zaskakiwać, niejednokrotnie się o tym przekonywaliśmy. Ja nie wiem, jak ja mam to przewidzieć. Tu na pewno się pomylę, bo to jest bardzo trudne do odgadnięcia, co tu się wydarzy. Natomiast myślę, że nie wiem, co mam myśleć. Powiem szczerze, to nie wiem. Dlatego obstawiłem pechową trzynastkę dla Bułgarii. Może wejdą do finału, jeżeli tak, to tam raczej nie widzę ich wysoko. Przynajmniej na ten moment. Moment studyjny. Może próby coś innego przyniosą, ale muzycznie mnie nie porwało. Więc może też tak troszkę pod względem tego, co bookmacherzy obstawiają, to w sumie bo bym obstawił niżej. Ale jak wy byście obstawili? Komentarze, komentarze. I oto moja topka, moi drodzy. Raczej bez większych zmian. Bardzo liczę, że pojawi się jeszcze utwór, który mnie tak zaskoczy, że po prostu spadną mi lacisony. I to by było, słuchajcie, na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy te piosenki, które dzisiaj oceniłem, wam się podobają. I do usłyszenia w kolejnym odcinku Byle do Maja. Cześć!
I wtedy przyszedł maj, zamieszał w moim sercu. Zgubiłam cały żal. Poczułam, co to szczęście, tylko szczęście, całe szczęście, tylko szczęście.